To tylko mu w sumie nie odmówił Duda chyba. Ten.
No to Duda sam musi iść, nie? Czy idzie z Pauliną?
A ja nie wiem. No i idą te kurde jeszcze... Koty, nie?
A, no, koty tak, tak.
Bo byli na kawalerki.
Kurwa, i zrobię ten próg, jest łożysko, kurwa, do wymiany. Zbiornik, no ale to zbiornik to już mam kupiony. Ty kurwa pojebańcu! Co za cipa głupio!
Jako pojebana.
Ale będę miał fajne nagrania na kamerze, kurwa.
Co za kurwa cipa, pie.
A ja nie odpuszczam. <laughs> Czy miałbym kurwa autko zrobione? <laughs> Chuja, by była szkoda całkowita, kurwa.
Ty, ale jeszcze się zmieścimy trzy auta.
<laughs> Czy auto się zmieści? Szeroko droga.
Jaka pojebana, by nie wiedziała co robić już.
Ledwie zdemontował fotel i wiozę kogoś z tyłu, co niebezpieczeństwo, to już mi kurwy na czołówkę idą.
Ja pierdolę.
A jakaś kurwa zamroczona musiała być.
No, no raczej.
Gdzie z Seicentem wyprzedzać, kurwa? <laughs>
Jeszcze na takim kurwa zakręcie tam był. Gości sobie myśleli też drugi, że pojebana jakaś.
No. <laughs> Co myśli ten przeciwka też pojebany, nie przyhamował, kurwa, no ale... Zajebiście. Oby tak dalej. Ale kurwa nawet lusterkami się nie musnęli, eh?
Ech. Babka tam musi ładny okres używać. Tylko żeby opijał z nami, za nami jeszcze jedno auto, kurwa.
No i... Dobrze, żebym oko przymrużył, to kurwa <laughs> łatwiej, żebym odległość ocenił. Kurwa, coś mi łzawi.
Nie, bo pytam przyjechał auto za nami, czy tam już jest coraz wężej? Przy tym, tym zakręcie?
Ciekawe, jak tam sytuacja wyglądała, przecież tam już wysepka była zaraz.
No właśnie.
Nie patrzyłem w lusterko, co tam się działo.
Czy nie pierdol.
Nie, no chyba dała po hamulcu już, kurwa. Chuj wie, może poleciała lewą stroną wysepek.
<laughs> Że, no, jeszcze ekipa. Hardkorowa.
No.
Ale filmik będziesz miał wszystkie zajęcie.
No, filmik jest kurwa dobry, nie? Dawno nic nie zgrywałem, ci powiem.
Jest teraz do karty.
No, no, kompletnie nie było co kurwa zgrywać. Pierwszy rok jak sobie kupiłem kamerę, nie wiem, jakoś ci ludzie się ogarnęli albo kichuj. To kurwa miałem z piętnaście filmików albo coś, co takie w miarę było coś ciekawe, nie? Albo chociaż, że